Bardal, Tepesz, Okoń, Bangkok 2025. Czy to jest jakiś follow-up do Berlina? Widziałem tylko, żeby pisać, jakiego długiego ma się, jaki długi harpagan się ma. Parę osób pisało, jest. Mały harpagan, wielkie serce. Bardal namawiał do tego, by się dzielić długością swojego pytloka. Udało mi się poznać z Bardalem. Jest to byk, kurwa, koń niesamowity. 204 cm wzrostu. Mega przyjazna morda, mega fajny gość. Ogólnie jakbym miał wam zdradzić wizualnie, do kogo jest podobny, to jest podobny do Skopzora trochę. Serio. Może brzmi to dziwnie, ale tak mi się kojarzy. Mega byk, mega luj. Miał przy sobie w kołczanie prawilności słoik ogórków oraz płytę. Pokazał mniej więcej, jak się ona prezentuje. Bardzo fajny gość. Bardzo taki fajny, taki real, real roof. Czy poznałem Tepesza? Nie. Poznałem tylko Bardala. Więc wiecie, jak ja już wiem, jak wygląda ów kawaler. Ile ma lat? Nie wiem, ile ma lat, ale jest wysoki, kurwa, naprawdę. Bardal jak przechodził jakby na afterze, czy na afterze, jakby na backstage'u, czy w tej części dla VIP-ów na koncercie Kubana, to naprawdę były tam dziewczyny, które robiły takie o kurwa. A jak siadały na Bardala, to robiły ała kurwa, rzeczywiście. <laughs> Serio, Bardal jest takim gościem, nie, że wydaje mi się, że niska laska nie musiałaby, znaczy w wiadomym celu, nie musiałaby wcale jakby zmieniać swojej pozycji startowej. Jeszcze raz.
Tu będę śpiewał.
Cock Airlines, ja pierdolę. <laughs> Ale szczerze, jaki ładny.
Tu będę śpiewał na tym. To będzie dobrze?
Pierdolę, że będzie śpiewał.
Będzie świetnie. Zrobimy najwyżej bać na refrenie.
Co jest?
Poleciałem do Bangkoku, na Phuket i na
No zobaczcie, jak z Bangkoku jest Koku, od Koka, nie? Od Fiuta. Koku. No tak chyba jest, nie? Czy Filip Koku był taki piłkarz kiedyś holenderski. Pomocnik chyba.
Poleciałem do Bangkoku, na Phuket i na Koh Samui. Tam poznałem dupę z chujem dłuższym niż mój.
<laughs>
Poleciałem do Bangkoku, później na Phuket i na Koh Samui. No i byłem w szoku,
Nie wiem, czy nie jest trochę za cicho. Ale może się mylę.
bo poznałem dupę z chujem dłuższym niż mój. Wychodzę na miasto sobie tak jak zwykle z flaszką, a ci Azjaci jakoś krzywo patrzą. Nie na
No bo wiecie, o co chodzi. Dobra, ale myślałem, że to nie będzie wyjazdowy klip, a jednak jest wyjazdowy, okej. Myślałem, że to wszystko takie, wiecie, AI w ogóle, nie?
to sobie tak jak zwykle, bo poznałem dupę z chujem dłuższym niż mój. Wychodzę na miasto sobie tak jak zwykle z flaszką, a ci Azjaci jakoś krzywo patrzą. Nie narzekam, bo są mili bardzo. Co druga dziewczyna chce mnie poczęstować fajką. Ubrałem koszulę
Ale teraz o czym my w ogóle rozmawiamy? O jakiej fajce my gadamy?
Mogłem go dopytać, kurwa, nie?
Wybrałem, bo są mili bardzo. Co druga dziewczyna chce mnie poczęstować fajką. Ubrałem koszulę, wybrałem najlepszy krój. Dziś idę na całość, chociaż anioł szepcze stój. Wziąłem ją na pokój, powtarzając, że ten dzień jest mój. Już nie mogłem się doczekać, kurwa, tu taki chuj. Stoimy we
Ale patrzcie, jakie ma niebieskie oczy. Bardal. Czyli taki rowowy numer, nie? Taki rowowy numer, ale tym razem chyba taki, no jakby bardziej bekowy od pozostałych, o.
trójkę, tak ja, ona i jej dzień jest mój. Już nie mogłem się doczekać, kurwa, tu taki chuj. Stoimy we trójkę, tak ja, ona i jej maluch. Ja osrany, staram się wymyślić gadkę na poczekaniu. Ona opowiada mi, że była na zebraniu i ją klient tak rozjebał, że nie trze dupy po sraniu. To było niewygodne. Miałem zabrać ją do Polski, ale chyba jest z bagażem problem, bo wykupiłem jej tylko walizkę, nie wiedziałem, że ma torbę. Yo.
Ja pierdolę. <laughs> Kurde, przepraszam, nie?
Yo. Poleciałem do Bangkoku, na Phuket i na Koh Samui. Tam poznałem dupę z chujem dłuższym niż mój.
Był.
Tam poznałem dupę z chujem dłuższym niż mój. Poleciałem do Bangkoku, później na Phuket i na Koh Samui. No i byłem w szoku, bo poznałem dupę z chujem dłuższym niż mój.
Dzwoni znajomy numer, ale ledwo co rozumiem, że już kupiony mam bilet i zapraszam je na weekend. Pokaże mi Bangkok, oprowadzi przez miasto i zobaczę na Bangkok, bo na pewno nie cipę. Orzeł wylądował,
Zobaczę na Bangkok. Ej, zobaczcie, nawet ten samolot wygląda jak chuj. Z daleka.
jestem już na miasto i zobaczę na Bangkok, bo na pewno nie cipę.
No kurwa.
Orzeł wylądował, jestem już na miejscu. Łapię cierpa nocą, bo muszę dotrzeć do centrum. Z auta macha mi tajka, odsuwa się szyba. Niby jest 18, ale chuja widać. Zapraszam je na masaż, wrażenie dobre sprawia. I mimo że ja płacę, to ona stawia. Mówi mi o ping-pong show, pobudza zmysły. Tu nikt nie strzela z ucha, tutaj się strzela z pizdy. Teraz jadę z nią, nic nie stanie mi
No nie, no dobra, jak już teraz widzę maskę, to wiem, jak Bardal wygląda. Ale nie, no jakby trzeba przyznać, że no fajnie się uzupełniają, ale jednak Bardal stopień, pięterko wyżej, nie? Pięterko wyżej, nie? Na tym piętrze chodzą laski z cipkami, a na piętrze Tepesza chodzą laski z...
na drodze. Chyba że stanie jej po drodze. Kurwa ileż można, te tajki są niedbałe. Szybko wysiadam z taksy, bo wszystko robią na pałę.
Poleciałem do Bangkoku,
Ale ten refren jest taki trochę śmieszny, a trochę taki wzruszający. <laughs>
tam poznałem dupę. Poleciałem do Bangkoku, no i było super.
Poleciałem do Bangkoku, na Phuket i na Koh Samui. Tam poznałem dupę
Ale tu jest kurwa, jakby, tu jest mocno komputerowo podziałane już w chuj, nie? W tych scenach. Szkoda, nie? Jakby ogarnęli taką kurwa salę.
z chujem dłuższym niż mój. Poleciałem do Bangkoku, później na Phuket i na Koh Samui. No i byłem w szoku, bo poznałem dupę z chujem dłuższym niż mój.
Czyli takie staro-babiczowe po prostu. Uważam, że te single, które wychodziły do tej pory, miały taki, jakby, miały dużo z tego starego rowu, ale były takimi rzeczami lepiej zrobionymi, bardziej dopiętymi, może bardziej takimi pro. A to jest taki powrót, nie, taki powrót do tej takiej luźniejszej stylistyki, nie? Do luźniejszego kutasa w spodniach. Dobra, spoko, przyjemne, ale no jestem przekonany jakby, że no refren tu będzie robił robotę na koncertach. Nie wszyscy będą śpiewali o tym kutasie, który jest dłuższy niż twój i mój i chuj. <laughs> Ale no wydaje mi się, że te poprzednie, a czy jakby trzeba przyznać, że te single się różnią, ale to taki najbardziej luźny singiel, nie? Ten. Taki, to jest taki singiel do grilla, <laughs> nie wiem, kurwa, dziwny jest ten singiel, nie? To jest taki singiel, że kurwa nie wiesz, czy go puścić przy ziomach, ale wydaje mi się, że to będzie robiło robotę na jakichś grillach. Nie wiem czemu, po prostu. Na jakichś takich męskich posiadówach, kurwa, nie wiem, nie? Będzie to trochę taki hymn, przy którym nikt się nie będzie bał powiedzieć, jak długiego ma harpagana. <laughs> Po prostu, nie? Wszyscy będą otwarcie mówili o swoich petardach, kurwa. I dlaczego ich petardy są mniejsze od tych tajskich. No. Kurwa, szczerze? Na końcu bym elegancko zobaczył takiego kurwa Mati Borka. Przy grillu puszczasz, opierdalasz kiełbę, a brakuje mi trochę Matiego Borka w tym klipie. Nie wiem, czemu mi się teraz tajskie kopyto przypomniało. <laughs> Delikatnie.